Yo, bracia i siostry, witam w naszym eksperymentalnym pierwszym z tej serii odcinku. Dziś albowiem, tak jak obiecałem w pierwszym filmie tego roku, rozpoczynamy nowy cykl filmów, w którym podsyłacie do mnie swoje prace, a ja podpowiadam wam, co możecie poprawić, zmienić, czy też ulepszyć. Zobaczymy, jak ta formuła nam się przyjmie. Na razie wszystko wygląda dobrze, przysłaliście sporo prac. Nie wszystkie się niestety zmieściły, a naprawdę starałem się, aby wszystkie je tutaj umieścić. Nie chcę jednak robić tych filmów zbyt długich, więc może wrzucę je w następnych odcinkach, o ile takie będą. Więc adres mailowy, który tutaj się powinien Wam wyświetlać gdzieś, jest nadal aktualny. Będzie się też wyświetlał kilka razy w ciągu trwania tego filmu, jak również innych. Będzie również w opisach moich nagrań i będę Wam również przypominał o przesyłaniu prac. Filmy z ocenami planuję wypuszczać raz w miesiącu, tak więc możecie przesyłać swoje prace, pamiętając o nazwie konta YouTube oraz tagu, tak żebym wiedział, komu pomagam. A jak już zapewne wiecie, będę pomagał tylko moim subskrybentom. Tak więc jak ktoś ma chęć do przysłania filmu do oceny, zapraszam do subskrypcji. Zanim zaczniemy, jeszcze jedna ważna rzecz, mały disclaimer, mianowicie potraktujcie moją ocenę i porady nieco na luzie. Przesłaliście swoje prace po to, abym mógł wam pomóc, abyście stali się lepsi, abyście uniknęli błędów i zaoszczędzili sporo czasu. Pomoc, której nie miałem ja, ani wielu innych writerów, patrząc na kilka, kilkanaście lat wstecz, kiedy materiałów nie było zbyt wiele. Zdaję sobie też sprawę, że nie wszyscy do końca zrozumieją formułę tych nagrań i zobaczą tutaj pracę różnego, powiedzmy sobie, pokroju, również te bardzo dalekie od ideału, ale właśnie po to jest ten cykl, jestem tu po to, aby wam pomóc, tak? Tak jak wcześniej powiedziałem, abyście stali się lepsi. Ok, to do roboty zatem, zobaczmy, co tam ciekawego nadesłaliście. Aha, tutaj w tle praca, którą szykuję na wystawę w Polsce. Celowo ją tutaj zakryłem mazakami, żeby nie było za dużo widać. Nie chcę uchylić za bardzo rąbka tajemnicy. Jest już prawie skończona, więc myślę, że w poniedziałek będę ją wysyłał. Szczegóły wkrótce, głównie na moim Instagramie. Zapraszam. A teraz do roboty. Zobaczmy, co tam ciekawego nadesłaliście. Yo! Ok, zaczynamy. Pierwsza praca, Kap, lat 13, maluje około roku. Szacun za wyjście od razu na miasto. Bardzo fajnie, nie wiem na ile tu jest praca legalna, tudzież nielegalna. Jedyne, do czego tu się można, no oprócz wiadomo wykonania, ale nie ma co się tutaj specjalnie nad tym rozwodzić. Jedyne, do czego bym się mógł doczepić, to skoro zrobiłeś wycięcia na K, równie dobrze mógłbyś zrobić wycięcie sobie tylko tutaj, ewentualnie nieco grubsze.
Po to, żeby zaznaczyć stałe elementy liter, żeby było bardziej czytelne. No ale ogólnie całkiem nieźle. Jeśli to jest twój zamysł artystyczny, to bardzo, bardzo spoko, jeśli chciałeś tutaj uniknąć wrzucania tych. Ale tak jak mówię, praca byłaby bardziej czytelna, gdyby te stałe elementy liter były tutaj zawarte. Następna twoja praca, umieściłem ją tutaj, żeby pokazać po raz kolejny robienie cieni, tak? Powiedzmy, że wybieramy sobie punkt światła, który pada powiedzmy z tej strony, tak? Więc te cienie, które zrobiłeś tutaj, one nie mogą być z każdej strony liter, więc one byłyby na przykład, padałyby ten cień, każdy jeden w tą stronę, tak? Bo tutaj wygląda, jakby ten cień padał jakby z dwóch stron. Ok? Nie ma tutaj konsystencji w prowadzeniu takiego efektu, jakim jest efekt 3D czy też cień. Obejrzyj sobie może jeszcze raz film na temat efektu 3D oraz cienia, znajdziesz go w naszych playlistach. Kolejna twoja praca, widzę, że jest zrobiona na pociągu. Nie wiem, czy ten pociąg jeździ, wątpię, ale jeszcze raz szacun za wyjście na yard, nazwijmy to. Praca być może wykonana szybko, w pośpiechu, co zresztą widać, ale tak jak mówiłem, do wykonania nie ma co się przyczepiać, zwłaszcza w tym wieku i na tym etapie rozwoju. Tutaj brakuje dla mnie dwóch rzeczy. Cienia, tak? Cienia, które bym tutaj gdzieś umieścił, w którą stronę byś sobie tam wybrał. Outline w jakimś kontrastowym kolorze, żeby odróżnić tło, bo to jest, widzę, że tutaj te linie są niebieskie, tło też takie niebieskie, więc można by jakimś kontrastowym kolorem to wszystko obramować, że tak powiem, i byłoby całkiem, całkiem. Tak więc ćwicz dalej, może więcej na kartkach, więcej na chill spotach, żebyś się wprawił w ruchach. Później możesz śmiało startować na miasto, tak? Kolejna praca, przysłał ją pan Rolls. Napisał, że często robi sobie projekty, często robi je bardzo szybko, co zresztą tutaj widać. Praca wygląda na niedokończoną. Nie mam na myśli tutaj kolorowania, bo sam robię często czarno-białe prace, ale chodzi mi oczywiście o brak cienia, brak backline'u, keyline'u, aczkolwiek to nie jest mus. No i oczywiście praca nad kształtem liter, albowiem gdybym nie znał twojego taga, musiałbym się bardzo, bardzo domyślać, co tu jest napisane. O ile nie mam problemu z literą R, O i S, to L wymagałoby nieco więcej pracy. No i tutaj przestrzeń negatywna, z racji tego, że najprawdopodobniej praca jest niedokończona, może coś by tu miało być, ale popracowałbym nad tym, żeby wypełnić tą tutaj przestrzeń. No i takie dodatkowe elementy liter. Widzę, że tu na końcu jest zakończenie litery i one są w różnych kształtach. Gdybyś je zunifikował, żeby były podobne do siebie, wtedy cała praca byłaby bardziej spójna. Tutaj kolejna twoja praca, już bardziej staranna. Widać, że spędziłeś trochę więcej czasu, zlikwidowana przestrzeń negatywna. Ok, ale jeszcze brakuje tutaj elementu stałego litery, tak żeby to L wyglądało bardziej na L, to po pierwsze. No i te zakończenia liter, tak jak tutaj, te rozwinięcia liter, czy tam dodatki, bardziej zunifikowałbym je, aby wyglądały do siebie podobnie. No i oczywiście to, co ostatnio, brak jakichkolwiek cieni, które bardzo pomogłyby w wyglądzie tej pracy. No jakikolwiek keyline, backline też by pomógł. Cóż mogę powiedzieć? Ćwicz dalej nad kształtem liter, nad kontrolą przestrzeni negatywnej, nad dodatkami do liter. Nie zapominaj też o efekcie 3D i cieniach. Kolejna praca od Miko. Nie wiem dokładnie, co tu jest napisane. Ja tu widzę MET. Mogę się mylić. Po tagu oczywiście widzę Miko albo Mika. Nie ma co się tutaj przypierdzielać. Cień jest w miarę dobrze poprowadzony. Mógłby być tutaj dokładnie, tutaj w tym miejscu nieco mniejsza przestrzeń, ale ogólnie, oj, tutaj brakuje nieco, ale ogólnie efekt cienia poprowadzony dobrze. Brakuje tutaj backline'u, to też przysłużyłoby się całej pracy. Ogólnie jak na początki praca zupełnie nie najgorsza. Ad V, czy też Ad V przysłał taką oto pracę. Tutaj zupełnie fajny piece, prostymi literami, cienie poprowadzone dobrze, jest backline, highlighty poprowadzone dobrze, kolorystyka całkiem fajna, tutaj się nie ma do czego przyczepić. Ad V, kolejna twoja praca. Tutaj cienie również dobrze poprowadzone. Przydałby się jedynie tutaj jakiś backline i byłoby naprawdę dobrze. Zwłaszcza widzę, że ta praca jest robiona gdzieś tam w mieście, więc całkiem dobrze. Filok przysłał tę pracę, napisał, że przesadził z highlightami. Wcale tak nie uważam, jest całkiem dobrze. Względem cieni bardzo dobrze poprowadzone, może tutaj trochę za daleko. Jedyne z czego bym zrezygnował, to ewentualnie ten efekt pęknięcia. No i przydałby się tutaj jakiś backline. Nie wiem, czemu w waszych pracach często właśnie takiego czegoś brakuje. Postaram się takie coś tutaj dorobić. Akurat mam niebieskie, no ale O, powiedzmy. Właśnie tego brakuje w bardzo wielu pracach, również i w tej. Tutaj popracowałbym również nad tagiem. Ogólnie, oprócz tych rzeczy, które wymieniłem, całkiem przyzwoity throwing. Szczurek, 24K, przysłał tę pracę. Ja o ile dobrze czytam, niestety nie mogę rozczytać, co jest na tym sreberku. Stały element gry, prowadzenie kreski. Tak, staraj się robić to półpociągnięciem. Jeśli masz taki okrąg zrobiony, to można to wykorzystać na ciało do tego, aby zrobić bardzo równą kreskę. Po prostu wystarczy poprowadzić łuk całą ręką. Nie będę się czepiał dokładności, bo widzę, że to jest gdzieś tam praca zrobiona, powiedzmy, w warunkach polowych. Tradycyjnie przypierdzielimy się tutaj do poprowadzenia cienia. O ile tutaj, powiedzmy, nam te światło pada w tą stronę, to ten cień powinien być też tutaj schowany. Tutaj wystaje nam zupełnie niepotrzebnie, tak jakby nam te światło padało z zupełnie innego kierunku. No i tradycyjnie brakuje też backline'a. Ja popracowałbym nad starannością, ale oczywiście to przyjdzie Wam z czasem. Im więcej będziecie robić, tym prace będą staranniejsze. Nie mówię tutaj o wypełnieniu, albowiem wypełnienie można sobie zrobić po prostu scratching i będzie ten sam efekt. Chodzi mi tutaj o outline liter, tak żeby one były bardziej dokładne. Tak jak tutaj widzimy takie małe niedociągnięcia tu, tu, tu i ówdzie, tak? Należy popracować właśnie nad tym. Owca przysłał nam taką pracę, całkiem dobra, mimo że prosta, litery dosyć proste. Tutaj nie ma za dużo co się rozwodzić nad tą pracą. Całkiem poprawna, jeśli chodzi o początek, to nie ma się do czego przypierdzielać. Cienie poprowadzone bardzo dobrze, dosyć starannie. Wiadomo, że kreska wyrobi się z czasem, tak więc całkiem, całkiem fajne. Co ciekawe, jeśli chodzi o tą pracę, tutaj mamy projekt, a następnie wykonanie na ścianie. Przeniesienie samej pracy dosyć dokładne, więc całkiem, całkiem fajnie. Mamy fajny przykład właśnie zrobienia szkicu na kartce i przeniesienia go na ścianę. Tak jak mówiłem, praca jest w miarę prostą pracą, proste, proste kreski, ale całkiem udane przeniesienie. Cienie tak samo dobrze poprowadzone, inne kolory ewentualnie. Widzę, że chyba Ci się puszka kończyła, albo zabrakło Ci końcówek, bo nie wiem, jaką końcówką to jest robione, jakimś pewnie skiniaczem albo w ogóle bez końcówki. Następnym razem może przy wypełnianiu, zwłaszcza jak masz tak spore przestrzenie w literach, postaraj się użyć jakiegoś fat capa, będzie szybciej i będzie wyglądała praca na wykonaną dokładniej. Da Styl przysłał nam tę pracę. My się chyba znamy z kilku konwersacji w dziale komentarzy. Cieszę się, że przysłałeś swoje prace. Tutaj jedne z lepszych twoich, wybrałem tylko kilka, przysłałeś mi sporo, ale omówimy te kilka.
Tutaj bardzo fajne zakończenia liter, jednolite, wszystko fajnie pasuje, fajne srebro. Jedynie co mógłbym powiedzieć, tutaj to zrobiłbym zdecydowanie grubsze cienie. Do tak grubych liter, do takiej dużej przestrzeni, dużo fajniej by to wyglądało, ale gdybyś zrobił grubsze cienie tutaj, byłoby jeszcze ciekawiej. Brawo. Kolejna twoja praca, tutaj też dobrze, ta sama uwaga, do takiej wielkiej powierzchni zdecydowanie zrobiłbym tutaj grubsze cienie, efekt 3D, jak zwał, tak zwał. I jeszcze jedna rzecz, zakończenia liter. Zobacz, fajnie gdyby były one bardziej jednolite. Tutaj jest taka wielka podstawa litery A, tutaj jest dużo mniejsza. Fajnie, gdybyś to na przykład zrobił tak jak tutaj jest, taki jakby stożek, tak, od grubszego do cieńszego. W ten sam deseń, gdybyś zrobił tą podstawę tutaj, byłoby już zupełnie dobrze. Ujednoliciłbym też mniej więcej te dwa zakończenia litery D i byłoby jeszcze lepiej. I tutaj jeszcze jedna twoja praca, moim zdaniem chyba najlepsza, mimo że litery najprostsze, to bardzo fajne tutaj pęknięcia. Zrobiłeś cień. Jeśli ja bym to robił, to nie robiłbym tutaj też drop shadow przy tak grubych literach, tylko po prostu bym zrobił taką grubą ramę dookoła, ale nie czepiam się. To jest tutaj twoja inwencja twórcza, więc wszystko fajnie, bardzo fajne kolory. Mam na myśli głównie fioletowy i tutaj te cienie. Tu myślę, że pojechałbym po całości, jeśli chodzi o tą stronę. Nie wiem, czemu może zapomniałeś. Tutaj też zrobiłbym nieco tego żółtawego koloru i byłoby prawie idealnie. Bardzo fajnie. A jeszcze jedno. Tutaj skoro masz takie zakończenie litery A, dołożyłbym albo na górze, albo tu na dole podobne zakończenie i byłoby naprawdę super. Rikos przysłała nam, albowiem z tego co wyczytałem w mailu, jest to dziewczyna, pierwsza dziewczyna w naszym składzie. Bardzo ciekawy projekt, bardzo fajny, dobrze wykonany, cienie poprowadzone dobrze. Nie mam tu nic złego do powiedzenia. Może gdyby był pokolorowany, to może bym widział więcej, ale tak naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie zrobiony. Kolejna praca od Rikos, bardzo fajne litery. Jedne z lepszych, jakie dzisiaj omówiłem. Bardzo dobrze to wygląda, fajnie dobrane kolory. Tutaj widzę jeszcze barcode, wypełnienie cienia, sam cień poprowadzony też poprawnie. Ewentualnie, nie wiem czym jest to robione, może nawet pędzelkiem, chociaż wątpię. Popracowałbym jedynie nad dokładnością kreski, ale tak jak mówiłem już nieraz w tym nagraniu, to przychodzi zawsze z czasem, więc wymaga ćwiczenia, no i poświęcenia trochę jednak na to czasu. I kolejna fajna rzecz od Rikos, bardzo fajny throw it, bardzo pomysłowy, bardzo mi się podoba. Widzę, że jeszcze jest dodatkowo wycięty, być może nawet to jest naklejka. Bardzo pomysłowa rzecz z elementami z kart. Bardzo świetna praca. Jedynie popracowałem tutaj nad wypełką, ale jest bardzo, bardzo dobrze. Pierwsza dzisiaj praca wykonana komputerowo w jakimś programie. Nie mam pojęcia w jakim, bo nie napisałeś. Wygląda mi to na jakiś Procreate najprawdopodobniej, albo coś w tym stylu. Więc tak, fajne tagi. Bardzo dobrze. Tutaj widzę, że próba white style. Popracowałbym jednak nad kształtem samych liter, ale muszę przyznać, że zaczyna mieć to ręce i nogi. Widzę tutaj litery, tak? W, W, D, R, tak? Taki masz tag. W, D, R. Widzę tutaj W, D, E i R. Bardzo fajne tutaj połączenia tych liter. Jedynie na czym popracował to to, abyś starał się trzymać je razem w linii poziomej. Gdyby to W było przesunięte nieco w górę do tego poziomu, sama praca wyglądałaby dużo, dużo lepiej, ale tak czy siak jest całkiem fajnie. Prace w Procreate zawsze wyglądają ciekawiej, bo nie ma tutaj problemu z wypełnieniem i ze starannością. Cień widzę, że też ogarnąłeś, jak zrobić fajnie automatycznie. Ok, może bym dodał coś więcej wewnątrz, highlighty też w miarę ok poprowadzone. Błyski automatycznie, wiadomo, pędzel. Najprawdopodobniej to jest Procreate, na to mi wygląda. I brakuje mi jedynie backline'a, czy tam keyline'a, jak zwał, tak zwał. I byłoby jeszcze ciekawie. Tutaj kolejna praca od Layera. Praca, jak napisałeś, wykonana w Photoshopie. Bardzo fajny throw up, litery czytelne, widoczne, bardzo fajnie wykonane. Jedyne, do czego bym się tu przypierdzielił, to postaram się dobrać podobny kolor. Nie mam takiego. Tutaj ten jest najbardziej podobny. Zrobimy, żeby te E było bardziej tutaj nam widoczne w jakiś sposób. To jest jedna rzecz. Tutaj brakuje nam, zapomniałeś, a może zmienię na czarny. Brakuje nam cienia, tudzież efektu 3D. Tutaj pierdykną ewentualnie kreskę. I co teraz dopiero zauważyłem, brakuje nam nóżki w R. Wcześniej tego nie widziałem, nie wiem czemu. Chyba że to jest małe R. Dobra, sorki. Jeśli to jest małe R, to nie było komentarza. I najprawdopodobniej tak jest. Dopiero się tutaj ogarnąłem. Faktycznie bardzo dobre. Zwracam honor. I czego jeszcze tutaj brakuje nam? Oczywiście keyline. Nie wiem, co wy z tym macie, że brakuje wam tej obwolutki dookoła pracy. Nie wiem, taka teraz jest moda, czy jak. Jak ja to robiłem, to nawet do tej pory robię, wiadomo. Zmarzę to, żeby nie Nie psuć pracy, bo jest ciekawa. Ok, może poza brakiem tego tutaj cienia wszystko fajnie. No i oczywiście brakuje tego keyline'a dookoła, czy tam backline'a, jak zwał, tak zwał. Nie wiem czemu, co wy z tym macie, że brakuje wam właśnie tej opcji w waszych pracach bardzo często. Założyłem właśnie dwie brakujące opcje. Problem z wprowadzeniem, o czym już mówiłem wcześniej, z wprowadzeniem. Tu jest akurat, rozumiem, że tutaj zapomniałeś po prostu go zrobić, ale dużo osób ma problem z wprowadzeniem cienia albo efektu 3D oraz brakuje keyline'a, co nie jest oczywiście musem, tak? Ogólnie praca bardzo fajna, świetne wykonanie, brawo, podoba mi się. No i ostatnia praca, jak mi mówiłeś, BURT, wykonana w Procreate, co zresztą widać po staranności wykonania, tutaj w Procreate za bardzo nie da się tego spierdzielić, nie ma się do czego przywalić zupełnie. Bardzo fajna praca, bardzo fajne litery, świetne proporcje, najlepsza praca, jaką dzisiaj tutaj widzieliśmy. Gratulacje, nie będę tutaj o niej dużo się rozwodził, bardzo mi się podoba. Jeszcze raz, najlepsza praca dzisiejszego odcinka. Yo! Jak Wam się podobało? Mam nadzieję, że osoby, które zobaczyły swoje prace, są zadowolone, wiedzą, co poprawić, co robią źle, a co dobrze. A może jest zupełnie odwrotnie, może nie zgadzacie się z moją opinią i wskazówkami. Zapraszam do wyrażenia swojej opinii w komentarzach. Wiem jedno, nawet jeśli nie zgadzacie się teraz, to za kilka lat zapewne i tak przyznacie mi rację. <laughs> Wiem to z własnego doświadczenia. Jeśli film się spodobał, zostawcie kciuka w górę, dajcie znać, co myślicie na temat tego cyklu w komentarzach, albo zostawcie jakikolwiek koment dla algorytmu YouTube. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwonek, aby być na bieżąco z naszymi filmami. No i oczywiście po to, abyście mogli przysłać swoje prace do oceny w kolejnych filmach naszego cyklu. Tak więc pamiętajcie też o przysyłaniu waszych prac na poniższy adres direahx@gmail.com. Do zobaczenia też na Instagramie. Pozdrawiam Was, bracia i siostry. Pokój i yo!